So we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said.
Cześć wszystkim, witam was w kolejnym materiale na kanale, w którym pokażę wam trzy sekretne samochody, które są w plikach gry po ostatnim update'cie ze specjalnymi wyścigami kaskaderskimi. Najpierw wam tutaj pokażę, jak te samochody się prezentują, a potem jak wyglądają ich osiągi. Sprawdzimy sobie to na trasie drag. No i pierwszy samochód, który zostanie dodany, to oczywiście Turismo Classic, który opiera się na Ferrari F40. Bardzo podobny model samochodu mogliśmy już <laughs> znaleźć w GTA San Andreas. No i po wyglądzie można dojść do wniosku, że samochód będzie należał do super samochodów, ale bardziej prawdopodobna wersja jest taka, że swoją przynależność będzie miał do sportowych klasyków, no i myślę, że tam w tej klasie bardzo namiesza. Przewidywalna cena tego samochodu no to 700 tysięcy, czyli cena jest stosunkowo dość niska. A drugi samochód to jest Infernus Classic, który oczywiście opiera się na Lamborghini Diablo. No i podobnie jak to było z Turismo, samochód wygląda na klasę super, no ale pewnie też będzie należał do sportowych klasyków. Więc tutaj będzie bardzo fajna rywalizacja w tej klasie między tym samochodem a wspomnianym wcześniej Turismo. Samochód prawdopodobnie będzie kosztował 900 tysięcy dolarów. Cena również jest stosunkowo dość niska, no ale wyższa o 200 tysięcy od ceny za Turismo Classic. No i ostatni samochód, który zostanie dodany, to Hijak Ruston. Jest on najtańszy z tych wszystkich samochodów, no bo prawdopodobna cena będzie wynosiła 400 tysięcy dolarów, czyli widzimy, że ta cena jest bardzo niska, no ale zarazem ten samochód jest najgorszy pod względem osiągów z tej trójki. No a szkoda, no bo ten samochód najbardziej mi się z tej trójki spodobał. Samochód, patrząc po plikach gry, będzie miał sporo fajnych modyfikacji, także jest to bardzo fajna sprawa. A jeżeli chodzi o klasę, no to już tutaj prawdopodobnie będzie należał do samochodów sportowych. No i pewne jest też to, że no tam wiele nie zwojuje, także można powiedzieć, że ten samochód będzie nowo dodanym średniakiem. No prawdopodobnie samochody będą dodawane co tydzień po jednym, ale no do tego nie jestem pewny, no ale zazwyczaj Rockstar właśnie taki zabieg stosował, że co tydzień taki jeden samochód był dodawany. Nie wiadomo też, jaka będzie kolejność, to dopiero się o tym przekonamy. No i teraz też na ekranie widzicie drobny test drag z udziałem tych samochodów. Oczywiście tutaj dałem też Nero customowe, abyście zauważyli lepiej kontrast między tymi samochodami. Jednak pamiętajcie o tym, co mówiłem na początku, czyli że dwójka tych samochodów, mówię tutaj o Infernusie Classic i Turismo Classic, no to te dwa samochody prawdopodobnie będą należały nie do super samochodów, tylko do sportowych klasyków. No ale taki drag ze sportowymi klasykami dopiero wam no zaprezentuję w momencie, kiedy te samochody wejdą do gry. Na razie wam nie chcę tego spoilerować, to wszystko będzie w odcinku pojazdów. No i mogę wam zagwarantować jedno, że na pewno w tej klasie będzie bardzo ciekawie. No jeżeli chodzi o ten odcinek, to już właściwie tyle. Jeżeli wam się podobał, no to koniecznie pamiętajcie o łapce. Pamiętajcie też o subskrypcji, jeżeli no chcecie być z takimi informacjami na bieżąco. No i się z wami żegnam, do następnego filmu, na razie, cześć.